Kogo my tu mamy? Student, który zamiast pracę pisać zabłądził na mojego YouTube'a. Pani, która robi kanapki do szkoły. I kierowca tira w kolejce na granicy. Wszyscy klik. Subskrypcje, dzwonek i powiadomienia, wszyscy klik. No, guzik subskrypcje. Jak nie taki, proszę, to taki. Subskrypcje. www.sklepkolonialny.com.
Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dzień dobry, panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Będzie pan ciągnął Pegasusa za ogon znowu.
Będę ciągnąć, proszę pana, bo on się rozprzestrzenia, ten Pegasus, a dokładniej rzecz ujmując to, co z nim związane. Napływają różne informacje, rząd się gimnastykuje, ale o tym jeszcze powiemy. W każdym razie dowiedzieliśmy się między innymi tego, że Pegasus występuje w dwóch wersjach. Pełna to fizyczny i niekontrolowany oraz nielimitowany dostęp do narzędzia. Firma NSO, izraelski producent systemu, daje go tylko swoim służbom, swoim i Amerykanom. Polska ma zaś wykupioną usługę Pegasusa. W jej ramach jest limit numerów, które można sprawdzić, logując się do systemu i wysyłając zlecenie, kogo zhakować. I teraz sytuacja wygląda następująco. Pokazują się nowe osoby, które prawdopodobnie znalazły się pod działaniem tego Pegasusa. Oczywiście dociekliwi dziennikarze, troszeczkę w cudzysłowie mówię dociekliwi, zadają pytania ważnym osobom w naszym państwie. No, między innymi wicepremierowi od spraw bezpieczeństwa, panu Jarosławowi Kaczyńskiemu, ale on przemyka, proszę pana, rączym krokiem po korytarzach sejmowych i mało odpowiada. Zadają te pytania.
To od razu się czepnę tego, jeżeli pan pozwoli, bo tu pewnie pan nawet mi będzie dopingował.
Proszę bardzo.
Otóż uważam, że faceci, którzy biorą pensję od narodu za służbę, czy to na urzędzie typu minister, premier, prezydent, czy w parlamencie, powinni mieć obowiązek odpowiadania na pytanie i nie taki, że czekamy miesiącami w związku z ustawą tam o dostępie do wiadomości publicznych, ple, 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 miesiącami się domagamy i miesiącami czekamy. Tylko powinna być natychmiastowa, solidna kara finansowa za każde pytanie, na które nie odpowiedział. Jeżeli nie ma czasu, bo leci na obrady, ma obowiązek wyznaczyć godzinę, o której się spotka z dziennikarzami. I tak jak w Białym Domu organizowane są codziennie o tej samej porze konferencje prasowe, I ustami swojego rzecznika prezydent amerykański odpowiada na pytania, albo przychodzi osobiście, albo wysyła stosownego sekretarza, czyli ministra. Tak powinno być u nas, więc niedopuszczalna jest sytuacja, kiedy Jarosław Kaczyński przemyka się korytarzami, jest wicepremierem, bierze dwie pensje, poselską i wicepremierską i nie odpowiada na pytania. To poza tym, że to jest chamstwo, to to jest też absolutnie nieetyczne i nielegalne w sytuacji, kiedy od narodu bierze się pensję.
Chamstwa to w naszym narodzie się pojawiło wiele, a szczególnie na szczytach władzy. Tylko jeżeli taka koncepcja jak pan by była wprowadzona w życie, to znaczy rozliczałoby się tych chamów, którzy nie chcą udzielać informacji, to kto miałby to zrobić, panie Wojciechu, w naszym kraju? Niech pan mi zdradzi.
Proszę pana, wystarczy policjanta postawić z książeczką mandatową i za każde wzywamy policjanta, bo ktoś się uchyla od odpowiedzi na pytania i policjant chodzi z nami, dziennikarzami i od razu wypisuje z blankietu mandat za nieodpowiedziane pytanie. Dziennikarz nagrywa i w ogóle powinno być tak, że nigdy nie wolno politykowi odmówić nagrania. Czyli wszystko, co oni robią, musi być jawne. Dziennikarz idzie za politykiem, filmuje go i mówi, proszę mi odpowiedzieć na pytanie. On mówi, nie teraz. Za nie teraz jest kara finansowa, chyba że po nie teraz proszę przyjść o 17 i wtedy panu odpowiem. Jeżeli wyznaczył godzinę, w tym samym dniu albo w dniu następnym dajemy im termin najdłużej 3 dni. Dlatego, że w sprawach państwowych to odpowiedzi muszą być też szybko, a nie za 3 miesiące. I proszę pana, i za każde nieodpowiedziane pytanie bez wyznaczonego innego terminu mandat. A jeżeli ja przychodzę o 17 i on mi znowu nie odpowiedział, to drugi mandat.
Tylko u nas się tak porobiło, panie Wojciechu, że ci ludzie, którzy są na wysokich stanowiskach i nie tylko, na niższych też, doszli do wniosku, że oni są najważniejsi, proszę pana. To nie jest służba, to co oni robią, a powinna to być służba, tylko według nich oni są tak wielcy, proszę pana, że wiedzą wszystko i nie o wszystkim mogą mówić.
Nie bez powodu, tak jak rodzic mówi o pyskującym dziecku swoim, no tak go wychowałem. To jest wina rodziców, że dziecko pyskuje, że używa wulgarnych słów. To jest zawsze wina rodziców, bo oni tak wychowali. Mogli sobie nie dać rady, nie mieć sposobu, ale nadal to jest ich wina. I teraz winą narodu jest, że nie wychował swoich polityków stosownie, bo nie ma żadnej kary za to, że on nie udziela odpowiedzi, że ucieka i unika, chociaż jest naszym urzędnikiem. Dopóki nie ma żadnej kary, no to tak wychowaliśmy ich. I trochę ich tu usprawiedliwiam, to chamstwo z ich strony.
Ta buta władzy, która nie odpowiada na żadne pytania. Taki sam jest Tusk. To w ogóle to Jarosław Kaczyński był tylko pretekstem tutaj. Taki sam jest każdy z nich. Nie znam żadnego, który codziennie grzecznie organizuje konferencję prasową, zaprasza i mówi od 10 do 11 codziennie można przyjść, odpowiem na wszystkie pytania. Jak nie dam rady, bo będzie tyle pytań, to jutro znowu od 10 do 11 jestem na służbie, mam obowiązek Państwu odpowiadać i odpowiem na każde, a jak nie będę wiedział, to się przygotuję na jutro. Żaden tego nie robi.
No nie robi, panie Wojciechu, i tak mi teraz do głowy przyszło konferencja prasowa ministra zdrowia. Dziennikarka zadaje pytanie, pani tam podane na temat epidemii, zgonów, liczby i tak dalej, i tak dalej. No i zadaje takie pytanie: panie ministrze, czy rozważa pan, czy poda pan się do dymisji? I wie pan, co odpowiada ten minister dziennikarce? Podam się do dymisji, jak pani przestanie być dziennikarką. Ha, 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 panie Wojciechu, śmieszne bardzo, nie?
Nie, no cham po prostu, to cham akurat. I za chamstwo powinno być tak, że dziennikarka podchodzi i daje mu z liścia w pysk.
<laughs>
Kobiecie wolno, nie ma za to żadnej kary, za chamską odzywkę ona potem, to jest jeden numer w jej życiu, bo on już jej nigdy więcej nie zaprosi na konferencje prasowe. Ale gdyby telewizja, która tę panią reprezentuje, czy radio, nie wiem skąd ona tam była,
Z radia.
gdyby chciała stanąć za swoim dziennikarzem, to wysyłałaby potem wyłącznie ją na konferencję i minister nie ma prawa odmówić radiu. Jakie to było radio, pan powie?
Wiem, Radio Z, panie Wojciechu.
Dobra, w związku z tym, że to jest Radio Z, a nie jakieś radio Pcim, tylko ogólnopolskie, to nie mogliby odmówić tej samej dziennikarce wstępu. I jak on się zachował po chamsku, ona mu dała z liścia, po pysku dała facetowi za to, że jest chamem wobec kobiety, z taką odpowiedzią. I ona jest jedynym arbitrem, co ją obraziło w tym przypadku. To nie jest tak, że trzeba potem iść do sądu i sąd mówi, że to nie było obraźliwe, co on powiedział. Dla niej było. Sposób udzielenia odpowiedzi był. I w związku z tym ona mu daje z liścia i stacja radiowa Z powinna stanąć murem za swoją dziennikarką i wysyłać potem tylko ją. Żeby nie było takiej sytuacji, że ona mu da z liścia, a on potem jej nigdy więcej nie zaprosi, nie udzieli jej odpowiedzi na pytanie. Nie, on jest potem przymuszony przez Radio Z odpowiadać tej konkretnej dziennikarce po tym zajściu. No ale polskie media, tam też nie ma mężczyzn, tylko są układziki polityczne, jest lawirowanie takie, no nie będziemy zbyt agresywnych pytań zadawać, bo potem nas nie wpuszczą na konferencję prasową, nie będziemy mieli kontentu. I w związku z tym wszyscy są ślimakami, a nie ma mężczyzn, proszę pana, z tym, co to nie mogę w radiu powiedzieć, co mężczyzna mieć powinien.
Przy okazji, wie pan, też sprawa stara, ale ona co pewien czas wypływa i związana jest z postępowaniem polityków. Niejaki Ryszard Czarnecki, europoseł, podróżował podobno, tak podawał, zimą samochodem, kabrioletem nawiasem mówiąc, który już dawno został skasowany.
Zimą kabrioletem, proszę pana, to musiał mieć grzanie na full włączone i dach zamknięty.
Tak, czyli i on podawał w dokumentach, proszę pana, że jechał nie z miejscowości A do Brukseli, tylko z miejscowości B do Brukseli, bo tam było więcej kilometrów. I okazało się w końcu, specjalna instytucja unijna zaczęła dochodzić, czy on ich przypadkiem nie zrobił w konia. I wyszło, że zrobił ich na 100 tysięcy euro przynajmniej w konia. I on zaczął się tłumaczyć, proszę pana, wiele miesięcy temu, że to ach, to pracownicy jego tam widocznie coś pokręcili i ta stówka wpłynęła na jego konto i on, no nie wiem, chyba nawet nie był zdziwiony, że wpłynęła na jego konto. Czyli inaczej mówiąc, sugerował, że to pracownicy jego sfałszowali te dokumenty. I teraz dziennikarze innej stacji radiowej, RMF-u, odkryli, proszę pana, to znaczy rozmawiali z tymi pracownikami, na których Czarnecki rzucił winę i oni mówią, że to są na 100% podpisy tego pana i on tam set ileś tych kwitów na te podróże wystawił i
Tak, ale sekretarka przynosi kwity i on w zaufaniu podpisuje, tam mówi, tu są kwitki, tam na parking, na coś, na przejazdy, na delegację, pan podpisze. I on w zaufaniu podpisuje, więc to jeszcze niekoniecznie prawda, że fałszował.
tak.
Być
Wpłynęło na jego konto te 100 tysięcy, proszę pana, euro za podróże, których on nie odbył samochodem.
wpłynęło. No.
No może szoferem jeździł albo jakimiś innymi samolotami, może
No ale to czym odbył, bo się jakoś się przemieścił, no. To czym?
tanimi liniami zazwyczaj latają ci europosłowie, bo też oszczędzają i są znani z tego, byli znani z tego polscy europosłowie, że nawet nie wynajmowali hotelu, chociaż dostawali pieniądze na hotel, tylko w biurach spali i to zabroniono i teraz chodzą tam strażnicy po tej siedzibie Europarlamentu i sprawdzają.
Ale proszę pana, nie wolno spać w biurze, to jest jakiś absurd.
No nie, no.
Czemu oni się sami na to zgodzili? Jeżeli człowiek ma obrady o 6 rano, a zakończyły się poprzednie w jakiejś komisji o 23, to jest logiczne i najbardziej właściwe, żeby się przekimał w biurze. I w każdym porządnym biurze prezesa czy dyrektora jest zakątek z kozetką, gdzie można się nawet na godzinę kimnąć przed jakąś konferencją prasową. Więc to jest absurdalne. Ja mojemu ojcu, kiedy budowałem firmę w Warszawie, to już lata temu, po WC Kwadransie, zbudowałem mu gabinet i w tym gabinecie była specjalna nisza, Na wyro, zasłonięta, proszę pana, firanką, żeby ojciec na przykład zimą, kiedy zrobiło się minus 20, nie musiał samochodem jechać 20 kilometrów do swojego domu, tylko żeby się mógł wykąpać, prysznic zrobiłem i wyspać w biurze. I rano wstaje, wyciąga świeżą koszulę i garnitur, więc nie rozumiem, co to za ograniczenia.
Tak, panie Wojciechu. Ale to jest inna sprawa. No, panie Wojciechu, jeżeli Parlament Europejski płaci takiemu europosłowi set tam euro za nocleg w hotelu albo za wynajęcie mieszkania, no to on jakby kimał w tym biurze, to powinien powiedzieć, proszę mi odciągnąć z tego, co mi daliście na te ileś tam euro, no.
Nie, nie, oni płacą, nie, oni są głupi i płacą ryczałtem. I może tak jest łatwiej i najwyżej niech śpi na tylnym siedzeniu samochodu i zeżre ten ryczałt. W ogóle się tym nie przejmują. Mogliby brać rachunki z konkretnego hotelu. Przyniosłeś rachunków na 120, to dostajesz 120, no. Albo można sobie uprościć księgowo, ja wiem, bo rozliczam delegację, jak ekipa BOSO jedzie za granicę, albo jak ja sam wyjeżdżam za granicę, teraz za granicą siedzę, delegację pobieram, to czasami jest prościej zamiast zbierać 25 rachunków za 25 dni pobytu w różnych hotelach, bo objazdówkę robimy, BOSO kręcąc, to łatwiej jest ryczałtem to rozliczyć.
No tak.
I jeżeli pracownik zyska trochę, bo na hotel wydał 60, a ryczałt jest 80, to szajs. No, nikt się tym nie przejmuje.
No tak, ale wróćmy do pana Czarneckiego, panie Wojciechu. Praktycznie rzecz ujmując, to on się przyznał się, proszę pana, że naciągnął ten Parlament Europejski na 100 tysięcy euro i jeszcze starał się zrzucić winę na swoich pracowników.
Już panu mówię, jak się powinien żenujący...
No wie pan, od honoru trochę daleko, nie?
No już panu mówię, co powinien mężczyzna zrobić.
No.
Tak, do honoru daleko. Jeżeli to wszystko, co pan powiedział, jest prawdą, to do honoru jak najbardziej daleko. Bo jak się zachowuje mężczyzna w takiej sytuacji? Po pierwsze, kryje swoich pracowników i mówi na konferencji prasowej: nieważne, kto to zrobił, ja odpowiadam. Ja w mojej firmie, w moim biurze poselskim odpowiadam za wszystkie czyny i zaniechania moich pracowników. Odpowiedzialność, proszę za nimi nie chodzić, nie rozmawiać z nimi, wywiadów nie udzielać. Nieważne, kto podpisywał, ja odpowiadam tak, jak ja bym wszystko podpisał świadomie, niezależnie czy było świadomie, czy nieświadomie. Po drugie, proszę sobie darować moje 100 tysięcy euro. Stuknąłem głupich frajerów na 100 tysięcy. Popatrzcie, na ile ich stuknęli komisarze, którzy są 20 szczebli wyżej ode mnie. Popatrzcie, od ilu lat robią w konia Biuro Unii Europejskiej. Tu bym zaczął wymieniać nazwiska tych wszystkich gości, o których czytaliśmy w innym artykule, na ile tysięcy i milionów euro oni oszukują. I bym poleciał po nazwiskach i powiedział, w tej sytuacji moje 100 tysięcy to jest na waciki.
Do innych się odwołujemy, w Ameryce biją murzynów. To jest takie podejście do sprawy. Ukradł, proszę pana.
Nie, ja mówię zupełnie inaczej. Wziąłem przykład z góry. Wziąłem przykład od moich szefów z Unii Europejskiej. Komisarz Iksiński pobrał nielegalnie 200 tysięcy euro. Komisarz, który jest w tej samej komisji co ja i jest w zasadzie moim szefem, Jakiś tam Kowalski pobrał tyle i tyle. Ja bym z tego zrobił wartość. Otóż każdy kryzys to jest jednocześnie niebezpieczna, ale okazja, żeby jakąś sprawę załatwić. Więc to jest kryzys w biurze pana Czarneckiego, który brał forsę nieetycznie. Ale można przekuć ten kryzys w sukces, proszę pana. No. Wróg nas zepchnął na bagna. Możemy w takim razie wejść głębiej na te bagna i wciągnąć wroga w to samo bagno.
No,
I przynajmniej taki pożytek, że jak już nas zepchnął na bagna, to myśmy go wciągnęli i mamy wygraną kampanię.
panie Wojciechu, no tak, ale to ja jestem starodawny, pan też trochę starodawny. Jak pan by się czuł? No jakby na pana padło podejrzenie, że zrobił pan przekręt na 1000 złotych, proszę, obojętnie, no na 100 złotych, to by pan się kiepsko czuł. Wróćmy na chwilę do Pegasusa, będziemy do tego jeszcze zapewne wracać. W każdym razie powiedziałem na początku naszej rozmowy, że są te dwie wersje. Polacy mają tę wersję, usługę Pegasusa wykupioną, numery, limit numerów i tak dalej, które można podsłuchiwać. I teraz, proszę pana, sytuacja jest następująca. Wiadomo, że Giertych był podsłuchiwany, pani prokurator była podsłuchiwana, senator Brejza.
Znaczy nie wiemy, mamy podejrzenia, bo oni tak mówią.
Mamy podejrzenia. Tak, oni tak mówią.
No ale to nie wiemy na 100%, czy nie kłamią.
I instytucja, proszę pana, kanadyjska, Citizen Lab powiedziała, że są dane na temat właśnie tych podsłuchów, ale to zostawmy, bo może będziemy do tego jeszcze wracać. Tylko niech pan sobie wyobrazi taką rzecz, że polski rząd, ci ważni, o których wspominaliśmy, zaczynają się wypierać tego, że Polska ma tego Pegasusa wykupionego i że to może inne służby, proszę pana, i motają się tak w tych swoich zeznaniach, że w końcu premier mówi, no to trzeba skierować do służb specjalnych, żeby one zbadały tę sprawę. I teraz do Wilka, proszę pana, kieruje się sprawę dotyczącą ataku na owce, czyli inaczej mówiąc, służby mają same siebie sprawdzać.
Wie pan co? Na to jest prosty...
A w polityce, panie Wojciechu, kłamstwo ma krótkie nogi i dojdzie się do tego, czy ten Pegasus był, rzeczywiście był i kogo podsłuchiwał, i ta afera będzie większa niż to nam się wydaje.
Na to jest moim zdaniem prosty sposób. Po pierwsze, premier mówi, proszę, żeby każdy minister w swoim resorcie sprawdził, kto za to zapłacił rachunek. Firmę, nazwę firmy znacie, wszystko macie w komputerach, proszę, niech jakaś dobra księgowa przeszuka. Jak nie znajdziecie mi do jutra po południu, to ja NIK wyślę do każdego z waszych ministerstw, tylko po to, żeby przeszukał ten jeden, kto to kupił. I będziemy wiedzieli, kto tym operuje, no bo jeżeli się dowiemy, że kupiło sobie CBA, no to już wiemy, kto ewentualnie podsłuchuje. I po drugie, ja bym nie kupił czegoś takiego. Tego typu zakupy w ogóle powinny być jawne. Jeżeli kupujemy podsłuchy do podsłuchiwania polskich obywateli na terenie Rzeczypospolitej, to po pierwsze powinno być bardzo mocno zakazane, Powinien być jakiś jeden wyjątkowy sąd, który udziela wyjątkowo zezwoleń na to, żeby jakiegoś polskiego obywatela podsłuchać. Ale ja w ogóle odrzucam taką koncepcję podsłuchiwania polskich obywateli przez polskie służby. Odrzucam w całości. Nawet jak to jest kryminalista, szukajcie sobie innego sposobu. Podsłuchiwanie ludzi mi się nie podoba, bo jak pozwolimy na podsłuchiwanie jednego, to zaraz się okaże, że podsłuchają Rudnika, Giertycha, jak z klientem rozmawia. Jak się kupuje takie narzędzie, to to powinno być jawne.
No,
Kupujący powinien ogłosić: polski rząd kupuje za tyle i tyle milionów dolarów następujące urządzenie i będziemy je stosować w związku z tym, że je kupujemy.
tak jest.
I wtedy by się zaczęła debata dziennikarzy mówiąca, ale jaką wy wersję kupujecie? Że wcale wy nie będziecie podsłuchiwać, tylko będzie podsłuchiwała firma w Izraelu, a wam będzie wysyłała kwity. Skąd wiecie, że transkrypcje tych podsłuchanych rozmów, które dostaniecie z Izraela, będą dobrze zapisane? Czy oni nawet po polsku nie mówią? A jak mówią, to to jest dla nich drugi język. A poza tym Izrael to jest adwersarz Polski.
No tak.
No nie jest wprost wróg, ale mamy liczne konflikty z Izraelem. I wy kupujecie urządzenie na takich zasadach, że nie będziecie sami operować tym urządzeniem, nie kupiliście kombinerek na własny użytek. Tylko wołacie firmę, która ma kombinerki w ręku i ona za was robi jakieś rzeczy.
Jaka jest pana opinia na temat tego, że no opozycja żąda powołania komisji sejmowej, która by się zajęła wyjaśnieniem tej sprawy, to jeśli rząd nie ma nic do ukrycia w tej sprawie, to powinien bez żadnego problemu na taką komisję się zgodzić. Nie sądzi pan, a nie mówić, że nie, bo nie.
Wie pan, komisje moim zdaniem nie mają sensu, jeżeli nie mają mocy prokuratorskiej.
No, komisje mają.
Gdyby komisja miała możliwość taką, że stawia kogoś w stan oskarżenia i on ostatecznie wyląduje w sądzie, czyli komisja przesłuchuje, zbiera dowody i potem stawia wniosek do sądu i może kogoś zaciupić. No to wtedy mi się komisja podoba. A takie tam gadanie, gadanie, raport komisji Macierewicza <laughs> do dzisiaj nie widziałem.
No tak. Ta sprawa nabrzmiewa, więc na pewno jest rozwojowa i zapewne będziemy o tym rozmawiać. Dzisiaj musimy kończyć. Dziękujemy za uwagę. Do usłyszenia.
Bye!
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.